Poprosiłam mamy Agnieszki oraz Jarka o pomoc w degustacji słodkości na słodkim stole. Zobaczcie, kogo tu mamy.
Mamusie.
Bardzo się cieszę, że mamy pomagają nam w wyborze deserów, bo przecież one pieką najsmaczniejsze ciasta, więc będą tutaj najlepszymi doradcami.
Moje drogie, ślub za miesiąc. Czy już macie stres? Czy jakieś emocje? Bardzo przeżywacie?
Jesteśmy bardzo szczęśliwe, bardzo przeżywamy, naprawdę.
Mhm. To jest
Wspaniały ślub, wspaniałe dzieci, najwspanialsze na świecie. Ja jako mama Jarka po prostu naprawdę nie mam dla niego słów, a dla mojej przyszłej synowej to po prostu dziewczyna, no skarb, dla mnie skarb. No, rządzi w tym związku na pewno Agnieszka. Od pierwszego dnia rządzi w dobrym kierunku, więc oby to rządzenie trwało wiecznie.
Agnieszka jest bardzo taką osobą e, konkretną i ona podejmuje decyzje, a Jarek lubi się po prostu podporządkować. Jemu pasuje, jak Agnieszka trzyma władzę.
Silna kobieta, y, która będzie taką y, głową rodziny. <laughs> Chociaż nie, ja powinienem być głową, ale, ale no nie, no jest taka prawda, no.
Ja jestem ta bardziej rozsądna, poukładana i to chyba dlatego większość decyzji e, przede wszystkim to ja podejmuję. E, zresztą tak się śmiejemy z Jarkiem, że to jestem mózg, on jest Pinki.
To Pinki jest i mózg, niski to geniusz, wysoki, no cóż.
czas spełnić wasze kolejne marzenie dotyczące candy baru. Agnieszka jest mistrzynią cukiernictwa, szkoliła się we Francji. Agnieszko, poopowiadaj nam troszeczkę o tym, co tutaj przygotowałaś.
Przygotowałam kilka wariantów. Pierwsza opcja, monoporcje, to jest najbardziej popularny deser wśród par młodych. Na bazie musu z galaretką owocową, na spodzie biszkopt. Drugie i w sumie jest ich najwięcej tych wariantów, ciasto parzone, czyli ptysie, ze specjalną kruszonką na wierzchu.
Motyle nie muszą być jedynie dekoracją, mogą też być elementem menu, więc przysiądą sobie na niektórych deserach.
Tutaj z bezą na wierzchu, krem na bazie świeżego soku z cytryny i na górze beza włoska opalana.
Tak.
Tutaj na górze ze świeżym kwiatkiem, serek śmietankowy w połączeniu z gorzką czekoladą, z motylkiem na wierzchu, krem diplomat, czyli krem patissier w połączeniu z bitą śmietaną.
Crème pâtissier to francuski waniliowy krem budyniowy.
Są jeszcze tartaletki z gorzką czekoladą. Tutaj mamy makaroniki z kremem cytrynowym.
Tak, bo makaroniki to są ciasteczka, a nie makaroniki takie rosołowe.
Dla mnie niespodzianka, bo ja już ileś lat mam, ileś wesel już na pewno byłam i nie widziałam czegoś takiego, takich deserów. Wszędzie były ciasta na stołach, tak, ale tutaj były te desery przepiękne.
I?
Pyszne. Naprawdę, to fantastycznie. Pierwszy raz jadłam takie desery, bardzo mi smakowały.
Jaką ilość em, takich ciasteczek i deserków powinniśmy e, przeznaczyć dla naszych gości? Tutaj mamy osiemdziesiąt.
Liczy się od dwóch do trzech mini deserów na osobę, także powinno być około dwieście czterdzieści deserów.
Mhm. Takie ekskluzywne francuskie desery to spory wydatek, ale ich jakość, wygląd i smak są warte każdej złotówki.